Jednym z istotnych wymogów, jakie muszą spełniać oddziały ratunkowe, jest posiadanie w pełni funkcjonalnego lotniska dla helikopterów ratunkowych, dlatego jego budowa jest nieunikniona. Przynajmniej tak było do tej pory. Teraz coraz częściej pojawiają się przypadki odstępstwa od tego wymogu. Co więc z kępińskim planem budowy lądowiska przy szpitalu? Jak powiedziała Grażyna Jany, wicestarosta kępiński, Ministerstwo Zdrowia zastanawia się, czy z wymogu posiadania przez oddziały ratunkowe nie zrezygnować, ponieważ w niektórych miastach nie ma takiej możliwości lokalizacyjnej, aby lądowisko powstało.
Jesteśmy z panem starostą po rozmowie z dyrekcją szpitala i ze względu na sąsiedztwo u nas trasy S8 w perspektywie S11 podjęliśmy decyzję, że będziemy o to lądowisko zabiegać. Ponieważ pierwsze wyliczenia obligowały w kwocie prawie 5 milionów, no to natychmiast jakoś tak narzuciło pomysł, żeby szukać innych rozwiązań. Mówimy oczywiście o budowie na dachu szpitala. W tej chwili mamy już projekt, z którego wynika, że ta budowa będzie wynosiła 2 miliony 700, więc jest to prawie że połowa tych kosztów, które pierwotnie zakładano. Tutaj mamy już gotowy projekt, mamy wszystkie uzgodnienia, mamy praktycznie decyzję zezwalającą, już mamy decyzję środowiskową, mamy wszystko przygotowane i za tą lokalizacją przemawia także fakt, że w ramach tej budowy będzie wybudowana winda, która i tak, i tak musi w szpitalu zaistnieć, ponieważ jest no jeszcze nie zaprojektowane, ale przewidziane są pomieszczenia dla bloku operacyjnego, który ma się znajdować nad SOR-em właśnie.
Środowiskową. Musiał
I ta winda jest i tak, i tak niezbędna. Koszt tej windy jest w granicach 200 tysięcy.
też w ramach tej inwestycji.
Także w ramach tej inwestycji jeszcze będzie ta winda też wybudowana. Rozpatrujemy oczywiście ewentualnie inną lokalizację. Problemem jest przede wszystkim brak gruntu starostwa. Starostwo nie ma w centrum miasta żadnych swoich gruntów. Otrzymaliśmy co prawda ofertę kupna 4 działek, które ewentualnie by się nadawały. Ale z czym się to wiąże? No wiąże się oczywiście ze zmianą planu zagospodarowania Kępna, który już jest na całe miasto opracowany, to po pierwsze.
To bardzo długo trwa, tak?
Tak, to trwa około 8 miesięcy. Z zakupem tego gruntu to jest 2. No i oczywiście dojazd. Dojazd, który co prawda w tym wypadku nie przekraczałby 5 minut, ale do tego celu musi być specjalna karetka, wyposażenie on musi być specjalistyczne, której koszt też jest około 1 000 000 złotych. I co prawda rozpatrujemy jeszcze możliwość innej lokalizacji, ale wiele już w tej chwili przemawia za tym, żeby tą lokalizację na dachu szpitala pozostawić.
Decyzja w sprawie rozpoczęcia inwestycji jeszcze nie zapadła, podkreślał Michał Błażejewski, członek zarządu powiatu kępińskiego.
Nie ma decyzji, że
Te lądowisko już budujemy.
Aha, no właśnie.
My tą inwestycję będziemy realizować, ale pod warunkiem, o ile otrzymamy środki zewnętrzne.
Tak.
Bo jeżeli nie otrzymamy środków zewnętrznych, to po prostu nam będzie trudno
Przeprowadzenie.
tę inwestycję przeprowadzić. Jeżeli pojawią się takie środki, prawdopodobnie będą, ale na dzień dzisiejszy nie wiemy. Jeżeli pojawią się takie środki, to po prostu wrócimy do tego tematu i tą inwestycję wspólnie ze szpitalem będziemy realizować.
A to jest 80% dofinansowania ewentualnie.
A to jest minimum, musi być minimum 80-85% dofinansowania. W ten czas będziemy w stanie tą inwestycję udźwignąć.
Tym bardziej, że musimy to lądowisko otworzyć przed 1 stycznia 2017 rok. Także de facto mamy ten i następny rok na realizację tego przedsięwzięcia. Z moich rozmów z budownictwem i z nadzorem budowlanym rok to jest wystarczający czas na budowę takiego lądowiska. Podobno największym problemem jest potem uzgodnienie tych ze służbami lotniczymi, tych wszystkich zezwoleń, no ale jeżeli rzeczywiście decyzja zapadnie, a mamy nadzieję, że do końca pierwszego półrocza musi definitywnie zapaść, wtedy będziemy się już do tego tematu przymierzać tak na serio.
Koszty budowy lądowiska to jedno, a drugie to koszty utrzymania, a te są ogromne. Płyta musi być podgrzewana, bezpieczna zarówno dla helikopterów, jak i budynku, z sygnalizacją naprowadzającą. W myśl obowiązujących przepisów lądowisko będzie musiało być gotowe do przyjęcia helikopterów także w nocy, mimo że prawdopodobieństwo wykorzystania go po zmroku jest znikome. Wszystko dlatego, że większość pilotów helikopterów medycznych w Polsce nie ma licencji na latanie po zapadnięciu zmroku. Lądowisko nad Kępińskim Sorem powstanie dokładnie nad oddziałem pediatrycznym.